Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill. Witam w dzisiejszym programie, podczas dzisiejszego spotkania, które tradycyjnie, jak co poniedziałek, będzie poświęcone wydarzeniom tego rozpoczynającego się tygodnia, temu wszystkiemu, co może mieć wpływ na nastroje na rynkach finansowych i być może sprawić, że ten wykres, który Państwo widzą obok mojej głowy, wykres euro-dolara, pokona tą strefę oporu, pod którą pozostaje od już ładnych kilku, kilku dni i której nie udało się sforsować w momencie, gdy pojawiła się informacja o szczepionce. Wspominam o tym nie bez kozery, bo szczepionka to będzie pandemia i szczepionka to będzie jeden z tych tematów, które będą wpływać na nastroje na rynkach finansowych w najbliższym tygodniu. Więc nie przedłużając, przejdźmy od razu nie do wydarzeń tygodnia, ale do tego, co w tej chwili buduje nastroje na rynkach. Po pierwsze, cały czas oczywiście jest to temat pandemii, strach przed pandemią, bardziej strach w tej chwili związany ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie te zachorowania i hospitalizacje rosną, mniej ze strefą euro, z Europą, gdzie tutaj widać w niektórych krajach pewne przegięcie na wykresach zachorowań, aczkolwiek obostrzenia będą dalej kontynuowane. Tutaj dobrym przykładem też jest Polska, gdzie w weekend rząd przedstawił taki program działań w zasadzie do 18 stycznia, gdzie widzimy, że te wszystkie obostrzenia zostaną zachowane w większości przypadków, bo tam między innymi galerie handlowe zostaną otwarte. Natomiast niewykluczone są dalsze obostrzenia, bo w tym planie między innymi mamy ograniczenie spotkań rodzinnych do Wigilii, tak, świątecznych, do 5 osób, czy też rząd wskazał, że pracuje nad zakazem przemieszczania się, więc tutaj widać to na tym przykładzie polskim widać, w którym miejscu jest Europa. A więc jeszcze raz. Dziś co wpływa? Strach przed pandemią i nadzieje związane ze szczepionką, między innymi doniesienia z Pfizera, który w zasadzie czeka na wydanie pozwolenia na szczepienie i w niektórych krajach te szczepienia mogą rozpocząć się już w grudniu.
Z drugiej strony są nadzieje związane z pakietem fiskalnym. Zaczęły dochodzić doniesienia ze Stanów Zjednoczonych, że być może demokraci zgodzą się na taki mniejszy pakiet fiskalny, widząc drugie uderzenie recesji, na mniejszy pakiet fiskalny, żeby tylko on był szybciej i to buduje nastroje. No i gdzieś tam w tle jest jeszcze temat Brexitu, pojawił się w ten weekend. W zasadzie on cały czas trwa, natomiast info jest takie, że tutaj coraz bliżej jest uzgodnienia warunków, co nie jest jakimś tam odkryciem, bo to było komunikowane od dawna, natomiast tego finału pozytywnego nie ma. Natomiast pojawiły się głosy od oficjeli, że w zasadzie odrzucające, że faktycznie dojdzie do twardego Brexitu. To są te tematy, które na tę chwilę absorbują uwagę inwestorów. Nie jedyne, bo właśnie poznaliśmy pierwsze dane na temat indeksów PMI i to jest grupa danych, które w tym tygodniu będą budować nastroje. I poznaliśmy już raporty z Francji i Niemiec. To, co rzuca się w oczy, to przede wszystkim, że dane z Francji są gorsze od prognoz. Indeks PMI dla przemysłu spadł poniżej granicy 50 punktów, tutaj 49,1 przy prognozie 50,1 i 51,3 w poprzednim miesiącu. Mocno spadł, chociaż troszeczkę jest powyżej prognoz indeks dla usług. Jeżeli chodzi o niemiecką gospodarkę, to tutaj jest mała niespodzianka. Indeks PMI dla przemysłu wprawdzie spadł, ale nie tak mocno, jak oczekiwał rynek, a rynek nie oczekiwał jakiegoś mocnego tąpnięcia i to jest też dobry sygnał, jeżeli chodzi o polską gospodarkę, jeżeli chodzi o polski indeks PMI, który będzie publikowany w kolejnym tygodniu, bo jest szansa, że on nie spadnie tak mocno, jak można było się obawiać. Oczywiście w usługach dalsze pogorszenie, tutaj troszeczkę gorsze od oczekiwań, ale można było mieć obawy, że to będzie wynik znacząco, znacząco gorszy. O 10 poznamy oczywiście indeksy PMI dla strefy euro, później Wielka Brytania i po południu dane, podobne indeksy ze Stanów Zjednoczonych i to, co już widać po prognozach, to przede wszystkim fakt, że Ta sytuacja w Europie, która doświadcza drugiej fali pandemii w zasadzie od pełnych 2 miesięcy, bo ona się gdzieś tam, wzrost zachorowań był już mocny, taki wzrost zachorowań był już na początku października, te dane są gorsze. Stany Zjednoczone są w tyle te 2-3 tygodnie i tutaj jeszcze nie ma tego odzwierciedlenia, nie ma tego negatywnego odbicia w indeksach PMI, które są takimi wskaźnikami wyprzedzającymi, więc tutaj można oczekiwać, że jeżeli chodzi o indeksy, to będzie lekki minus dla strefy euro. No i omówiliśmy sobie dzisiejsze najważniejsze dane. Ja za chwilę jeszcze do nich wrócę, natomiast tutaj chciałem już Państwu pokazać, co będzie się liczyło w tym tygodniu na rynkach. Indeksy PMI i indeks IFO z Niemiec jest na czwartym miejscu. Nieprzypadkowo. Wydaje się, że dane makro jednak nie będą odgrywały tak dużej roli, że z punktu widzenia rynków finansowych wszystko, co dotyczy pandemii, czyli wzrosty zachorowań, to będzie taki impuls negatywny, i szczepionki, czyli coś, co będzie dawało nadzieję, to będzie budować nastroje na rynkach finansowych w tym tygodniu. I niezależnie skąd te informacje będą napływać, te sygnały będą interpretowane w ten sposób. Pozytywne sygnały, nawet jak będą napływać ze Stanów Zjednoczonych, będą powodować większy apetyt na ryzykowne aktywa, akcje, jeżeli chodzi o parę euro-dolar, to na euro, również na polskiego złotego, czyli ryzykowne aktywa będą zyskiwały na wartości. W przypadku, kiedy informacje, doniesienia będą negatywne, będą traciły na wartości, natomiast zyskiwać będą aktywa relatywnie bezpieczniejsze, czyli w parze euro-dolar, euro-dolar zyskiwać będzie dolar, zyskiwać będzie szwajcarski frank, zyskiwać będzie japoński jen. Dzisiaj taka uwaga, w Japonii jest święto. Skoro mówimy o święcie w Japonii, trzeba wspomnieć, że ten tydzień będzie mimo wszystko podzielony na pół. W czwartek święto Dziękczynienia w Stanach Zjednoczonych, Brak handlu w piątek, sesja na Wall Street skrócona, też mniejsza aktywność inwestorów w związku z czwartkowym świętem w Stanach Zjednoczonych. Będzie kumulacja danych w dniach, amerykańskich danych w dniach wcześniejszych. Do tego dochodzi Black Friday, a w zasadzie cały czarny weekend i później Cyber Monday, więc tutaj te wszystkie statystyki, podsumowania początku sezonu przedświątecznych wyprzedaży będą miały wpływ na nastroje na rynkach. Plus z punktu widzenia ryzykownych aktywów jest taki, że oczekiwania nie są duże, więc każde takie pozytywne zaskoczenie, a jest na to szansa, że konsumenci będą więcej wydawać w sieci, więc jest taka szansa, że te dane będą zaskoczą na plus, to będzie wspierać nastroje. Temat trzeci, pakiet fiskalny, więc o tym już wspominałem. Pojawiają się głosy, że demokraci mogą się zgodzić, znaczy nie będą przepychali tego swojego bardzo dużego pakietu fiskalnego, pod który rynki już troszeczkę grały, tylko zdecydują się na mniejszy pakiet, ale żeby on został przyjęty wcześniej, żeby został zaakceptowany przez republikanów i to, pomimo że pakiet jest mniejszy, mogłoby wesprzeć nastroje. Indeksy PMI, indeks IFO to są dane makro, o których już mówiłem i w tym miejscu ponownie wracam do kalendarza makro. Jak tutaj Państwo jeszcze może zauważyli, w międzyczasie dziś poznamy dane o sprzedaży detalicznej w Polsce. Rynek oczekuje w październiku spadku rocznej dynamiki sprzedaży o 0,3% wobec wzrostu o 2,7%. Przy mocnym odchyleniu od prognoz będzie na te dane może zareagować złoty, ale tylko wtedy, jeżeli faktycznie dane istotnie rozminą się z prognozami. Jeżeli to się nie stanie, złoty pozostanie pod głównym wpływem ogólnych nastrojów na rynkach globalnych, plus notowań euro-dolara. Póki co Na rynku euro-dolara widzimy śladowy wzrost, natomiast nastroje na giełdach czy ogólne nastroje na rynkach są pozytywne i to nam lekko obniża notowania złotego. W kolejnych dniach, czyli jutro, mamy między innymi kolejny odczyt danych o niemieckim PKB. Dane historyczne już bez wpływu. Mamy raporty na temat, mamy raporty z Francji. Ja zwróciłbym uwagę na dane niemieckiego Instytutu, Monachijskiego Instytutu IFO na temat klimatu gospodarczego. Oczekiwany jest spadek. Gdyby ten spadek był, ale mniejszy, to w połączeniu z dzisiejszymi odczytami indeksu PMI zostałoby to odebrane, że ta druga fala pandemii w Niemczech nie wywołała tak negatywnych skutków i to zostałoby, i to byłoby takim pozytywnym czynnikiem, jeżeli chodzi o nastroje rynkowe. 24 będziemy jeszcze mieli serię raportów ze Stanów Zjednoczonych, w tym dane API, czyli dane z rynku ropy. Prawdziwy wysyp danych ze Stanów Zjednoczonych będzie 25. Zanim to nastąpi, oczywiście jeszcze dane o stopie bezrobocia, ale ten raport zupełnie bez wpływu na notowania złotego. Ta kumulacja danych, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, nastąpi 25. Między innymi dane o wydatkach i dochodach Amerykanów, o zamówieniach na dobra trwałego użytku i zrewidowane dane na temat amerykańskiego PKB za trzeci kwartał. Tutaj Państwo widzą, prognoza jest na tym samym poziomie co odczyt wstępny, czyli 33,1 w ujęciu anualizowanym i wydaje się, że te dane jakkolwiek mogą istotnie różnić się od prognoz, bo statystycznie pierwsza rewizja, czyli ten drugi odczyt danych o PKB znacząco odbiega od tego odczytu pierwszego, znacząco się różni, jeżeli zestawimy wszystkie trzy odczyty. Ten trzeci najczęściej się wcale nie różni. Przy pierwszym różnice w stosunku do prognoz są też chyba mniejsze, co wynika z faktu, że pierwszy odczyt budowany jest na podstawie na podstawie tych danych z początku kwartału, a drugi już na podstawie danych z całego kwartału, więc stąd też różnica. Więc pomimo tego, że te dane mogą się różnić, raczej bez dużego wpływu na notowania dolara, to co może wpływać, to tygodniowe dane z rynku pracy, tak? Po drodze jeszcze kilka raportów z rynku nieruchomości, ale to też raczej bez dużego wpływu. Pod koniec tygodnia rynki już będą żyły świętem Dziękczynienia, czarnym piątkiem. I jeżeli chodzi o dane amerykańskie, czy figury ze Stanów Zjednoczonych, jeszcze wspomniałbym o minutkach Fedu, plus przy okazji oczywiście minutki Europejskiego Banku Centralnego. Te drugie jako bardziej ciekawostka, bo rynki czekają na poluzowanie polityki monetarnej w grudniu przez Europejski Bank Centralny. No i wracamy do naszego zestawienia. Temat trzeci, budżet Unii Europejskiej. To wszystko, tak samo jak rozmowy brexitowe, gdzieś tam się odbywa w tle. Nie należy o tym zapominać. Budżet Unii Europejskiej to będzie temat raczej na pierwszą dekadę, początek grudnia, tak, bo na 10 grudnia zaplanowany jest szczyt europejski, więc ten temat raczej będzie dopiero w grudniu istotny, ale warto cały czas mieć ten temat obserwować. Mniej z punktu widzenia całej strefy euro, a bardziej z punktu widzenia zachowania złotego, no i siłą rzeczy też węgierskiego forinta, bo Polska i Węgry straszą wetem. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o te czynniki, które na rynki będą wpływać. Na zakończenie szybki rzut oka na sytuację na wykresach. Jak widzimy na wykresie euro-dolara kurs wciąż pozostaje poniżej takiej coraz mocniejszej strefy oporu, którą gdzieś tam można umiejscowić w strefie między 1,1880 a 1,19, czy nawet tutaj w skrajnym przypadku 1,1918, czyli to maksimum z 6 listopada. Tyle tylko, że o ile jeszcze przed tym weekendem, tym, który się skończył, Nieudana próba przebicia się przez opory była sygnałem podażowym, no to teraz z każdym dniem im dłużej kurs będzie pozostawał blisko 1,1880, tym bardziej będzie to sygnalizowało fakt, że strona podażowa nie ma siły odepchnąć rynku, nie ma siły odepchnąć kursu od tego oporu i zepchnąć go tutaj w kierunku wsparcia. Stąd też będzie rosło prawdopodobieństwo przełamania tej strefy oporu i ataku na strefę 1,20, 1,20 z kawałkiem, czyli tutaj na ten wrześniowy szczyt. W pierwszej fazie chyba jeszcze bez szansy na jego pokonanie, natomiast w kolejnym okresie jednak spore szanse na to, że szczyt ten padnie. Ciekawie wygląda sytuacja na rynku złotego, troszeczkę podobnie do euro USD, tyle tylko, że póki co jeszcze zaznaczone tutaj wsparcia dają podstawę do postawienia tezy, że nastąpi, jeżeli nie mocne odbicie w górę, to przynajmniej taki ruch korekcyjny i tego należy oczekiwać. Zwróciłbym Państwa uwagę jeszcze na rynek złota. Tutaj też kurs pozostaje blisko strefy wsparcia. Na tę chwilę jeszcze jest szansa na taki korekcyjny ruch w górę, czy odbicie wsparcia i ruch w górę, natomiast rośnie prawdopodobieństwo przełamania z tej strefy, więc warto obserwować, jak się zachowa, która strona pierwsza zaatakuje i wtedy ewentualnie wchodzić w rynek, że tak to ujmę. I na tym kończymy dzisiejszy program, dzisiejsze spotkanie. Sytuacja wygląda, znaczy wchodziłem w bardzo ciekawy tydzień, jeżeli chodzi o sytuację na rynkach finansowych, bo zarówno na tym euro-dolarze, jak i na złocie, jak i na euro-PLN, ale też na USD-PLN wykresy są blisko ważnych poziomów technicznych. I tutaj może się zdarzyć tak, że pierwsza strona, która zaatakuje tę walkę na oporach czy na wsparciach, wygra i nastąpi taki mocniejszy impuls wzrostowy lub spadkowy. Dlatego warto to wszystko obserwować i szybko na to reagować. Ja się z Państwem żegnam. Dziś to wszystko. Zapraszam w środę, gdzie omówimy, że już będzie takie rynkowe mięso, czyli przede wszystkim sytuacja, ocena sytuacji na wykresach i potencjalne trady, potencjalne szanse na złapanie jakiegoś ruchu. Dziękuję Państwu. Do widzenia, do zobaczenia, do usłyszenia.